Szczęść Boże, siostry i bracia, witam Was wszystkich serdecznie. Niech będzie pochwalony Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dziś pomódlmy się o poranku modlitwą do Matki Bożej. Uczyńcie znak krzyża w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Maryjo, Pani moja, święta i niepokalana Dziewico, o moja Matko, Ty, która jesteś Matką mojego Pana, Królową świata, orędowniczką, nadzieją i ucieczką grzeszników. Oddaję Ci cześć, Wielka Królowo, i dziękuję Ci za liczne łaski, którymi mnie obdarzyłaś aż po dzień dzisiejszy. Kocham Cię, Pani, najbardziej godna wszelkiej miłości i przez miłość, którą Ci niosę, obiecuję, że zawsze będę Cię czcić. W Twoim potężnym wstawiennictwie pokładam całą moją ufność, całą nadzieję zbawienia. Przyjmij mnie jako sługę swego i okryj mnie płaszczem swojej opieki. Ty, która jesteś Matką Miłosierdzia. Proszę, wyproś u Boga, aby wybawił mnie od wszelkich pokus, wyjednał mi łaskę, abym te pokusy zawsze zwyciężała. Upraszam u Ciebie prawdziwą miłość do Jezusa Chrystusa i łaskę szczęśliwej śmierci. Maryjo, Matko, błagam Cię, abyś była moją wspomożycielką w każdym czasie i w ostatniej chwili mojego życia. Nie ustanę w swoich prośbach i błaganiach, dopóki nie zobaczysz mnie bezpiecznej w niebie, gdzie będę tam przez nieskończone wieki błogosławić Ci i śpiewać na Twoją chwałę. Amen. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Złóżcie proszę swoje intencje, dołączcie też do społeczności w sercu Maryi i włączcie powiadomienia, aby otrzymać informacje o nowych modlitwach. Błogosławionego dnia z Maryją w sercu.